Dobry wieczór, drodzy widzowie. Kuba Jankowski z kanału Aquapasja się kłania. Moi drodzy, nie mogłem sobie odmówić przyjemności nakręcenia tego filmiku. Pewnie się domyślacie, z jakiej przyczyny. Zobaczcie. Moje pięciolitrowe krewetkarium, krewetkarium na podłożu Master Soil na wodzie R O z wielką, z wielką ilością mchu, rogatka. Są w nim trzy dorosłe krewetki Yellow King Kong, samiec i dwie samice, no oraz od kilku dni przybywa, przybywa tej drobnicy, przybywa małych krewetek. Nie byłoby w tym nic dziwnego, bo każdy kreweciarz taki obrazek widzi i to jest naturalne, ale w moim zbiorniku jest, z moim zbiornikiem jest jedna mała różnica w porównaniu do większości kreweciarzy. Moje krewetkarium to zbiornik, jak powiedziałem, pięciolitrowy. Filtr filtrujący wodę w tym baniaczku to Versa Max Mini od Aquela, a lampka to dwuwatowy Sunsun. Malutka lampeczka. Zbiornik bez grzałki. Zbiornik stojący na parapecie. Raz w nim jest ciepło, no bo grzejnik robi swoje, raz chłodno, gdy grzejnik nie grzeje. Więc mamy tutaj na pewno skoki temperatury. Cóż jeszcze? Zbiornik, w którym praktycznie od momentu założenia, czyli od jakiegoś października, końca października, nie robię regularnych podmian. Nie podmieniam tutaj wody. Z racji tego, że zbiornik stoi na parapecie i blisko grzejnika, jest odkryty, woda szybko paruje. To, co odparuje, uzupełniam wodą R O odpowiednio zmineralizowaną. I to wszystko. Woda jest tak dobra, moi drodzy, w tym baniaku, że aż mam tutaj stułbię. Nie wiem, czy to wychwycę telefonem, chyba tego nie wychwycę. Ale gdzieś tutaj, tak jak zbliżam telefon, zauważyłem, siedzi sobie stułbia. No a stułbie, jak wiemy, są w zbiorniku świadectwem tego, że woda jest całkiem, całkiem dobra. Więc ja oczywiście, jak już to kiedyś mówiłem, nie polecam, to nie polecam zbiornika prowadzić w ten sposób, że nie będziemy robili podmianek, zbiornik będzie na parapecie, bez grzałki i tak dalej. Nie, róbcie to wszystko po Bożemu, tak jak książki każą, ale tak też da radę.
Moi drodzy, tych krewetek, tych maluszków z dnia na dzień jest coraz więcej. Pewnie przeżywalność będzie dość, dość wysoka. Ja tutaj tego towarzystwa praktycznie nie karmię. Co mogą, znajdą sobie w tym mchu, w roślinności. Raz na jakiś czas coś tam im wrzucę. No i, i jak widać, można. Jak widać, można. Raz jeszcze podkreślam, to co teraz nagrywam nie jest poradnikiem, jak hodować krewetki Caridina. To po prostu jest taka moja yy, robota, to co ja wymyśliłem. Może nie, nie tyle wymyśliłem, co na co pozwoliły mi warunki, bo na takie krewetkarium pozwoliły mi warunki. Wpuściłem tutaj kilka krewetek, które dostałem od kumpla. Rozmnożyły się, no i jak widać dają radę. Bardzo fajnie to wygląda. Yy, cieszy mnie taki widok maluszków w moim baniaku. No i niech rosną. Widzicie, jeszcze jedna mamusia z jajeczkami. O to chodzi. Kochani, pozdrawiam, miłego wieczoru. Cześć.